Dłużej. Dobra, okej, koniec tematu. Nie o tym chciałem dzisiaj z Wami rozmawiać. Dzisiaj chciałem z Wami rozmawiać o ogrzewaniu, o cieplej, o ciepłej wodzie użytkowej, z tego względu, że jestem świeżo po zamontowaniu jednego z urządzeń, które mogą nam pomóc w ogrzewaniu wody. Zaraz Wam powiem jak. czterdzieści, czterdzieści jeden. E, powiem tak, no tak jak sami widzicie, jest taki no niezbyt bystry, niezbyt szybki, natomiast nie zmienia to postaci rzeczy, że czterdzieści dwa stopnie naprawdę zupełnie, ale tak w ramach, w ramach takiego fanu, tak, jak gdyby sobie tutaj po prostu tam raz, dwa razy, może czy tam trzy przyszliśmy, żeby, żeby z tego skorzystać. Super sprawa, naprawdę po prostu jak na wczasach, jak na kolonie.
Wewnątrz jest grzałka, też również oporowa, yy, o mocy trzech kilowatów i autentycznie sprawdzałem to tak tyle jak odbiera, jak gdyby, czyli moment, w momencie, kiedy podłączacie sobie tutaj wodę, włączacie.
Startujemy od zaplecza. Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rzeczy i rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Oczywiście poruszamy tematy hmm, z punktu widzenia praktycznego, no bo wiecie, jak to jest z tą teorią. W teorii to już wiadomo, wszystko jest możliwe, a później jak się zderzamy z praktyką, to różnie to bywa. O, proszę bardzo, tutaj mamy ślad i dowód, że tutaj gdzieś wokół tych magazynów krążyła kobieta, z tego względu, że to są gadżety, przyznacie, iście da-, damskie jak gdyby. I teraz, chociaż w sumie jakby jakiś facet chciał używać, to proszę <laughs> bardzo, to tam to też przecież też można. Ja mu nie będę bronił, no nie? Chociaż jak znam facetów, to pewnie oni by to używali zaraz do zgrzewania jakichś worków plastikowych czy do czegoś. Zupełnie inaczej by to zaczęli wykorzystywać. Spójrzcie, mamy tutaj magazyn energii i szczerze mówiąc to nie do końca w dzisiejszym odcinku w ogóle chciałbym to poruszać, ale temat jest ciekawy. Ja już o tym, jak ktoś jest ciekawy, to może sobie zerknąć, sprawdzić, bo całkiem niedawno była premiera tego sprzętu. Nagrywałem specjalnie odcinek, natomiast w tej chwili też możecie sobie zerknąć, że taki zestaw oddał mi ponad siedem kilowatogodzin, tak? Czyli w tych dwóch magazynach było tam siedem przecinek jeden. trzy osiemdziesiąt cztery, z tego co się, co pamiętam, się nie mylę, to jest trzy osiemdziesiąt cztery, to jest bateria jedna i druga ma tyle samo, no czyli mamy razem łącznie z tym siedem przecinek sześć, oddał siedem przecinek jeden, w związku z tym uważam, że to jest całkiem dobry wynik, biorąc pod uwagę, że nie jest to pomiar bezpośrednio brany z akumulatorów, tylko to jest pomiar po przetworzeniu energii, czyli już stąd, z tych magazynów energii był przetwarzany prąd na A C, czyli z D C na A C. I teraz tak, ja wykorzystuję te magazyny do tego, żeby było to dla mnie swego rodzaju takim zabezpieczeniem rezerwowym, czyli ja to sobie podłączam dosłownie o tutaj, tak, i dzięki temu mogę Uruchomić sobie dosłownie tutaj, o tak jak macie, proszę bardzo, włączamy sobie, a nie, było cały czas włączone, ale proszę bardzo, możecie sobie zobaczyć, jest włączone w tej chwili, jest sto procent naładowany, wystarczy to na trzydzieści cztery dni, czyli w trybie, w trybie pracy takiego czuwania, ale z ciekawości pokażę Wam też, jak to wygląda, jak to wyłączymy. Jak wyłączymy, to starczy też na trzydzieści cztery dni, czyli aha, czyli najprawdopodobniej dobrze, to już wiem w takim razie, że pewnie to jest graniczna cyfra, bo dlaczego? Z tego względu, że pewnie pokazuje to limit, tutaj pokazuje trzydzieści trzy, e, już Wam tłumaczę, o co chodzi. To znaczy chodzi o to, że on w momencie, kiedy załączymy to, to znaczy, że on przetwarza ten prąd i powinien teoretycznie niby pokazać spadek, ale najprawdopodobniej chodzi o to, że on... Mm, czekajcie moment, włączam jeszcze dodatkowe jakieś urządzenia. No, normalnie standardowo jest tak, że po włączeniu e, tego, tego A C, tego gniazdka się załącza przetwornica i z tego powodu i z tego powodu pokazuje spadek. No dobra. Ja teraz namieszałem, wiecie co, w ogóle nie chciałem tego omawiać w tym odcinku, a się wkręciłem teraz. Dobrze, bo zaraz wyjdzie, że ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. W momencie, kiedy załączamy przetwornicę z prądu D C na prąd A C, to ona pobiera na swoje własne potrzeby jakąś określoną ilość energii. W związku z tym dlatego powiedziałem, że w momencie, kiedy włączymy przetwornicę wewnątrz tej stacji ładowania, to ilość godzin, które ona będzie pracowała, na pewno nam spadnie, tudzież zacznie pobierać nam tą energię z magazynu na przetwarzanie. Gdybyśmy polecieli tylko z D C na D C, czyli ładowali telefon, to starczy to na dużo, dużo dłużej. Dobra, okej, koniec tematu. Nie o tym chciałem dzisiaj z Wami rozmawiać. Dzisiaj chciałem z Wami rozmawiać o ogrzewaniu, o cieplej, o ciepłej wodzie użytkowej, z tego względu, że jestem świeżo po zamontowaniu jednego z urządzeń, które mogą nam pomóc w ogrzewaniu wody. Zaraz Wam powiem jak, ponieważ tak jak sami doskonale wiecie, no my tutaj zajmujemy się praktyką, czyli pokazujemy różnego rodzaju rozwiązania, które czasami gdzieś wcześniej teoretycznie wiemy, że są, wiemy, że można je korzy-, z nich korzystać, a z drugiej strony też chcielibyśmy Wam udzielić informacji. Co i jak. Z takich rzeczy jeszcze, które mogę Wam tutaj rzut okiem, to zabierałem się ostatnio za router, no i te przewody mogę Wam pokazać moją pracę gdzieś tam na zewnątrz. Na razie sobie to podłączyłem tak po to, żeby sobie posprawdzać, no ale okazuje się, że to nawet całkiem fajnie działa. W związku z tym też rzut okiem za chwilę będzie. Wyłączamy i zasuwamy na zewnątrz, bo tu się wstęp się zrobił z tego jakiś w ogóle strasznie długi. Czekajcie moment, zanim wyjdziemy, zanim wyjdziemy, to Wam pokażę. Pierwsze źródło to jest używanie ciepłej wody użytkowej dzięki zastosowaniu hybrydowej pompy ciepła, czyli mamy tutaj kocioł gazowy połączony z Z kocioł gazowy połączony z pompą ciepła. I to jest pierwsze źródło e, ogrzewania, które jest najbardziej ekonomiczne. W zakupie jako inwestycja jest to najdroższe rozwiązanie. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię, jeżeli chodzi o kwestię wykorzystania tego i kosztów, jakie są z tym związane, to przyznam się Wam szczerze mówiąc, że do tego dosłownie wystarczy, nie wiem, no właśnie, to teraz no nie mogę powiedzieć, bo ktoś znowu będzie mnie trzymał tutaj mocno za słowo, a ja nie robiłem żadnego takiego pomiaru, ale zauważyłem, że wystarcza do tego. Cześć piesek. Cześć. Piesek ma na imię Misia. A ten, który był przed Misią, to był Miś. W związku z tym już teraz wiecie, dlaczego Misia. Już Wam mówię, o co chodzi. W... Dobrze, jak powiem, że wydaje mi się, że schodzi na to jedna czy dwie kilowatogodziny, no to nie można tak, no bo wiadomo, że ktoś zaraz weźmie to, yy, chociaż w sumie mogę powiedzieć dlaczego, co za problem. To jest tak, że jak się załączę raz na dobę, to yy, ja zauważyłem, że pracuję około godziny, no może nie wiem, może półtorej i wtedy w tym momencie mam nagrzany cały zbiornik sto sześćdziesiąt litrów. Ten cały zbiornik służy temu, żeby magazynować tutaj ciepłą wodę użytkową i jak gdyby z mojego punktu widzenia super jest, działa, sprawdza się to. Ja jestem, e, powiem, jeżeli powiem, że jestem w niebo wzięty, jestem bardzo z tego zadowolony, to nie będzie tu ani słowa przesady, ani krzty, powiedzmy tutaj jakiegoś takiego e, nadwyrost oceniania tego typu rozwiązania. Jest Coco Jumbo po prostu. Powiem Wam, że naprawdę super sprawa, czyli to grzanie, grzanie ciepłej wody użytkowej dzięki pompie ciepła jest kozak po prostu, bo łącznie z tym, że jak ja z mojego punktu widzenia przeznaczam na sto sześćdziesiąt litrów ciepłej wody użytkowej, ale ja mam ustawione na dosłownie zadaną temperaturę trzydziestu paru stopni, jest trochę poniżej ustawione jak gdyby tego, co normalnie standardowo każdy z nas chciałby ustawić, bo każdy potrzebuje temperaturę około trzydziestu ośmiu stopni, powiedzmy trzydziestu dziewięciu, no w tych granicach czterdziestu, żeby już nie dolewać tej zimnej. A ja z powodu, chyba wydaje mi się, że to jest kwestia transportu tej wody na górę, to mam ustawioną temperaturę na poziomie trzydziestu tam dwóch, trzech czy tam czterech stopni, ale i tak i tak finalnie to jest pewnie na końcu czterdzieści, czyli, czyli jest pewne przekłamanie, ale wydaje mi się, że to pewnie jest spowodowane tym, że ten czujnik jest tutaj i, i być może on po prostu, nie wiem, gdzieś tam może nie dochodzi czy coś, no ale tak czy inaczej wiadomo, że to już każdy z Was sobie indywidualnie gdzieś tam sobie dostosuje to wszystko. No tak czy inaczej ja uważam, że to jest idealnie w punkt w kwestii związanej z tym, że jeżeli ja mam na to poświęcić jedną, nawet dwie kilowatogodziny na dobę po to, żeby mieć dostęp do ciepłej wody użytkowej, można było się codziennie kąpać i łącznie z tym, że ona jest w stanie obsłużyć No praktycznie dwie osoby, tak? Jeśli chodzi o kwestię, o kwestię korzystania z użycia, w związku z tym to ma ogromne znaczenie, tak? Jest to bardzo istotne. No tak, o, poda-, podałem Wam przykład, tak? Dobrze, to by był jeden, to by była jedna z tych form y, y, grzania ciepłej wody użytkowej. No i teraz tak, kolejnym, chociaż wiecie co, ja może zostawię. Można, można wietrzyć tutaj. Teraz tak, lecimy, zasuwamy, ponieważ chcę Wam pokazać kolejne, jakie są, jakie są u nas. E, nie będę ukrywał tego, że jest to dla nas totalnie darmowe źródło pozyskiwania tej energii cieplnej, ponieważ przetwarzamy energię elektryczną na energię cieplną w postaci grzania tej wody i nie płacimy rachunków, tak? Czyli w przypadku tego, tej pompy ciepła korzystamy z prądu i korzystamy już od ładnych paru miesięcy. Okazuje się, że nie trzeba e, załączać gazu. I to jest chyba najlepszy, myślę, że przykład. Oczywiście wiadomo, że ktoś może powiedzieć, a no bo wiecie, słuchajcie, teraz jest lato. No okej, ale nie wiem, czy wiecie i zdajecie sobie sprawę z tego, że jest mnóstwo osób, które latem również płacą rachunki za prąd. Pomimo tego, że jest lato. O, taka eureka. Czyli okazuje się, że tym bardziej, jeżeli mamy lato, to jest szansa dużo większa na to, żeby tych rachunków nie płacić. No i przyznam się Wam, że aż się prosi, żeby no autentycznie naprawdę z tego korzystać, bo czemu by nie? O, po prostu. Dobra, zasuwamy dalej, lecimy. Lecimy, lecimy, bo ja Wam zaraz pokażę kolejne. Kolejne, kolejne. Oto w tych pięknych okolicznościach przyrody sobie pochodzimy, polatamy, ponieważ coś zrobiłem. Pozdrawiam Cię, Dawid. Pozdrawiamy Dawida. A kurczę, miałem Wam pokazać antenę. Już przeleciałem. Jestem dalej, ale... O, Tomka pozdrawiamy. Tomka pozdrawiamy. O, proszę bardzo, tutaj jest kolejna, kolejne ze źródeł. Bardzo się cieszymy, że możemy używać między innymi zbiornik, co na pierwszy rzut oka widać, z demobilu, tak? Także to już jest trzecie pewnie życie tego zbiornika, ale działa. Działa i funkcjonuje. siedemdziesiąt jeden litrów, tysiąc pięćset grzałka. Proszę, nawet ktoś pięknie napisał, że, że to jest dla trzyosobowej rodziny, czyli dla dwójki dorosłych, jednego dziecka. Montaż pionowy. No tak tam po prostu, tak? I klasa energetyczna C. No czyli tak jak tam byliśmy W klasie, w klasie energetycznej tam A plus plus, tam pewnie siedemnaście plusów czy ileś, bo autentycznie tam bardzo mało taka pompa pobiera, to tu w tym przypadku no to zwykła grzałka oporowa, która jedzie z koksem równo po prostu i wyobraźcie sobie, że ten bojler tutaj dostarcza nam ciepłą wodę i on ją dostarcza już nam od ponad miesiąca w sposób ciągły, czyli zapewnia nam tutaj, zapewnia nam ciepłą wodę ten bojler. Uwierzcie mi na słowo, jakby co, uwierzcie mi na słowo, że zapewnia nam tą ciepłą wodę. I mamy tutaj w lesie, u nas w lesie mamy, mamy ciepło, ona nawet chyba jest, chyba przekręciłem, a kurczę, to chyba jest aż za gorąco nawet teraz. A dobra, bo był na maksa ustawiony. O, widzicie? Dobra, tutaj jest termostat, był na maksa, a teraz zmieniliśmy, jest trzydzieści osiem. Dobrze, i teraz tak, yy, mamy ciepłą wodę, jesteśmy w lesie i możemy korzystać sobie z tej wody yy, w ramach yy, no prysznic, po prostu prysznic. No i tutaj jest, yy, tutaj jest mniej ekonomiczne urządzenie, które dostarcza nam ciepłą wodę bez rachunków. Dzięki temu, że jest bez rachunków, dzięki temu non-stop dwadzieścia cztery na dobę od ponad miesiąca, prawie dwóch miesięcy mamy non-stop ciepłą wodę i przyznam się Wam, że sam osobiście kilkukrotnie z tego przychodziłem, korzystałem, chociaż niby nie, nie musiałbym, ale, e, ale tak w ramach, w ramach takiego fanu, tak? Jak gdyby sobie tutaj po prostu tam raz, dwa razy, może czy tam trzy przyszliśmy, żeby, żeby z tego skorzystać. Super sprawa, naprawdę po prostu jak na wczasach, jak na koloniach. Dobra, moment, teraz tak, to jest to. Czekajcie, bo tu ja mam tylko jedną rękę. No dobra. Dobrze, także jakby co to macie, proszę bardzo. O, i tak sobie to wygląda tutaj. I to jest, to jest zasilane tym bojlerem, który przed chwilą widzieliście. I zostawiłem na sam koniec po prostu tutaj tego odcinka taki mega rarytas, bo pokażę Wam coś, co de facto jest najtańsze, najtańsze w... O, o. Kurka blada, tu jest mokro, ale dlaczego? No właśnie. Mokro, mokro, mokro. Czy gdzieś tutaj coś nam kapało? Ja nie, musiałbym to... A, słuchajcie, tu zacinał deszcz i z tego powodu wpadała nam woda. I już Wam mówię, o co chodzi. Eee, W momencie, kiedy, kiedy spotkałem się jakiś czas temu z Dawidem. Dawid, pozdrawiam Cię gorąco i serdecznie. W tym odcinku można powiedzieć, można by było powiedzieć, że jesteś tą jedną z tych szczególnych osób, o których chciałbym powiedzieć kilka słów. Dawid prowadzi kanał mister Off Grid Darmowa Energia i
jest fajnym gościem. Po prostu, oczywiście wiadomo, jeśli powiem, że jest fachowcem, no to tak, jest, bezsprzecznie jest fachowcem w swojej dziedzinie. Plus do tego wszystkiego jeszcze możecie się o tym przekonać u niego na kanale, natomiast tak czy inaczej to e, dlatego mówię o Dawidzie, ponieważ byłem u niego i Dawid mówi, a słuchaj, wiesz co, dostałem, dostałem taki, wiesz co, kran i ch- chciałem go sobie przetestować, założyć, ale tak w sumie nie, nie za bardzo miałem gdzie tego. No i jakoś tak się okazało, że w końcu, <laughs> słuchajcie, ja wyjeżdżam od niego i w bagażniku leży mi ten kran. Ja mówię, słuchaj Dawid, no to co, montujemy, zakładamy go w lesie? A Dawid mówi, dobra, dalej, bierzemy. No i tak, wiesz, zakładaliśmy, zakładaliśmy razem, że w końcu nie założyliśmy, mieliśmy sto innych rzeczy do zrobienia. Mokre jest tutaj, no ale dobra, tak czy inaczej, już Wam mówię, o co chodzi. To tutaj również też jest ciepła woda. Wystarczyło podłączyć jeden przewód i proszę bardzo, macie wyświetlacz? Spójrzcie, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, czyli zimna woda jest tutaj po prostu podgrzewana. I teraz tak, tak jak widzicie i tak jak ona idzie do góry, ta temperatura, tak ona autentycznie dochodzi. Czyli doszło do trzydziestu stopni. To jest taka temperatura, o powiedzmy, czy do umycia naczyń, czy coś. No jest trochę chłodna, ale może dlatego, że jest otwarty na maksa, chociaż nie, nie był na maksa otwarty, ale macie dwadzieścia dziewięć stopni. I teraz tak, tu jest, e, wewnątrz jest grzałka, też również oporowa, e, o mocy trzy kilo i autentycznie sprawdzałem to tak tyle jak odbiera, jak gdyby, czyli moment, w momencie, kiedy podłączacie sobie tutaj e, wodę, włączacie ją, to autentycznie schodzi od razu tyle. trzy kilowatogodziny podaje temperaturę, podaje temperaturę, chociaż jest, spójrzcie, dwadzieścia dziewięć stopni, jest ustawione na czterdzieści dwa. Nie daje rady nagrzać. Także jeżeli ktoś z Was e, chciałby z tego skorzystać i liczyłby na to, że mu ta woda tu ostro będzie płynęła, to nie. Czekajcie moment, coś się wyłączyło. Tak? Jo, wyłączyło się. A dlaczego? Aha, yy, yy, zaraz ustalę, dlaczego się wyłączyło. Eee, czekajcie, usłyszałem chyba, że wyłączył się falownik. Nie, ale dobrze, już zaraz przechodzę dalej. Do czego zmierzam? Jeżeli ktoś z Was liczyłby na to, że taki podgrzewacz przepływowy mocy trzy kilowatogodziny będzie Wam w stanie podgrzać wodę do tego, żebyście mogli się spokojnie, wiecie, kąpać, albo jeszcze ktoś dodatkowo, żeby w tym samym czasie mył naczynia, czy coś i tak dalej, żeby zrobić z niego taki, powiedzmy, na chatę, no to, to pewnie i sześć, i dwanaście kilowatów taki przepływowy, może i wtedy dałby rady. Natomiast ten trzy kilowatogodziny, tak jak sami widzieliście przed chwilą, on, jeśli ustawicie go nie na pełnym, na maksie przepływu, jest w stanie podgrzać tą wodę tak, że ona będzie za gorąca, że nawet jak gdyby włożenie tutaj rąk spowoduje to, że aż będzie Wam nieprzyjemnie, bo będzie za gorąco, ale trzeba zmniejszyć
przepływ tej wody i wtedy jest ok. Jeżeli ktoś z Was szuka bardzo taniego rozwiązania na etapie inwestycji zakładania, to to jest idealne rozwiązanie moim zdaniem, tak? Czyli proszę bardzo, włączacie sobie, to się Wam załącza i przy takim o małym strumieniu możemy sobie specjalnie, wiecie co, podkręcić, zobaczyć. On tak na bieżąco pokazuje, jak to wygląda. No. Aha, on się wyłącza chyba, bo jak jest za mały przepływ, to ona się rozłącza, czyli to jest, to jest minimalny chyba, jaki może być włączony. Spójrzcie. Właśnie, ja mam go chyba ustawionego na czterdzieści dwa stopnie, ale spójrzcie, on bardzo szybciutko łapie tą temperaturę. No i wiadomo, że jeżeli ten przepływ tej wody będzie za mały, no to w tym momencie, o widzicie, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści, no i no, no nie wiem, czy to jest mały, duży, to tam jak to tam z Was uważa. Gdyby ktoś chciał skorzystać z tego pod prysznicem, również też mógłby, naprawdę nic by mu się nie stało, gdyby, gdyby ta woda sobie tak leciała. I on się zatrzymał na czterdziestu dwóch, mogę go podkręcić wyżej. O, widzicie? Spójrzcie. O, nie, nie wiem na ile, do, max, na maksa ile może być. pięćdziesiąt pięć. No. Tylko zobaczymy, do ilu on dojdzie. czterdzieści, czterdzieści. Przy takim małym strumieniu. Czekajcie, jeszcze może zmniejszymy. No dobra, teraz zobaczymy, czy da radę nagrzać. czterdzieści, czterdzieści jeden. Yy, powiem tak, no tak jak sami widzicie, jest taki no niezbyt bystry, niezbyt szybki, natomiast nie zmienia to postaci rzeczy, że czterdzieści dwa stopnie naprawdę w zupełności wystarczy do, yy, do rąk, do takiej podstawowej higieny, obsługi, naczynia. Chociaż w sumie to nie jest też dedykowane pod prysznic, w związku z tym, chociaż gdyby ktoś chciał, to może sobie tutaj pewnie założyć wąż na tej końcówce. Nie wiem, czy ktoś z Was z tego korzystał. Piszcie, jeżeli chodzi o kwestię takich przepływowych podgrzewaczy wody, to piszcie, jak to wygląda, tak? Czy macie, czy używaliście, czy je polecacie, czy one się psują, czy nie, czy tam, wiesz, pewnie są też osoby, które mogą się też obawiać, a czy tam przebicie nie będzie, prąd, coś, no, no wiecie, no wszystko tutaj, nie, wydaje mi się pewnie, że oni to zrobili dosyć mądrze, logicznie i że te przewody gdzieś tam dochodzą do góry i ten cały, czy, cała ta grzałka przepływowa, ona jest tutaj u góry. No ale tak jak sami widzicie, przy tym strumieniu nie jest w stanie podejść wyżej. czterdzieści cztery jest bardzo ciepła. Czy wystarczy do kąpania się? Tak, wystarczy do kąpania się. Bez najmniejszego problemu. Czekajcie moment, tak. Jeszcze może troszeczkę słabszy strumień, żeby się jednak udało nagrzać tą wodę. No słuchajcie, jak przy tym, no to leci w górę. O, jak zmniejszyliśmy mu. Tak, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt. Ła, już, za, o, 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 już zaczyna się robić gorąca, w związku z tym pięćdziesiąt. Ile tam było? Chyba pięćdziesiąt pięć, tak? Pamiętam na maksa. No, maksymalnie, no myślę, że to też w kwestii bezpieczeństwa, już nie chcieli, żeby się ktoś tam poparzył tą wodą. Ale widzicie, ma problem, żeby dociągnąć do pięćdziesięciu pięciu.
No. O, i się wyłączyło. Nie, no. No, wyłączyło się, spada temperatura, no bo dostał zimną, grzałka się wyłączyła, teraz się od nowa musi załączyć, żeby z powrotem ją pchać do góry. Fajnie, bardzo się cieszę, bo mogę Wam przynajmniej pokazać e, fajne, ciekawe, inne zupełnie źródło, e, źródło tej ciepłej wody. O, widzicie? czterdzieści osiem. O. Ale widzicie, zobaczcie, do pięćdziesięciu pięciu wcale tak żwawo mu nie idzie, żeby dojść. Eee... A kolejna rzecz jest taka, że to też wszystko jest uzależnione od temperatury wody, które tutaj macie, tak? No bo jeśli ona już wyjściowo e, nie jest taka totalnie, a w zimie jeszcze miałby gorzej, tak? No bo wiadomo, my jesteśmy w tej chwili w środku lata, także ta woda tutaj to nie jest wcale jakaś taka mocno na kość zmrożona, jak sami doskonale wiecie. Zupełnie inaczej wygląda kwestia związana z obsługą i podgrzewaniem wody latem i zupełnie inaczej wygląda to zimą. Także okej, no dobrze, to co? Jakby co, to uważam, że jest to produkt, który na pewno znajdzie swoich zwolenników i zobaczcie, spójrzcie, jakie to jest proste i łatwe, bo przypuśćmy, macie działkę gdzieś, coś, no codziennie może nawet nie korzystacie z tego, kurczę, nie fajnie? Zakładacie sobie coś, co niedużo kosztuje, jeżeli tak jak my tutaj też również mielibyście za darmo prąd, to znaczy mielibyście założoną instalację, mielibyście magazyny energii, mielibyście wszystko to, co jest potrzebne Wam do tego, żeby, żeby nie płacić za rachunki, no to proszę bardzo, no to macie Coco Jumbo i możecie lecieć do przodu. No oczywiście wiadomo, tutaj jest opcja zimnej wody, tak, w dół. Czyli zimna, zmniejszamy i w drugą stronę ciepła woda. Tak? Proszę bardzo. Nastawiacie sobie temperaturę zadaną. Ja miałem na czterdzieści. No, moim zdaniem było ok. Proszę bardzo. Za duży strumień to i tak i tak nie nagrzeje do pięćdziesięciu, tak jak sami widzieliście, ale z drugiej strony no trzydzieści to też nie jest dziesięć stopni. Jeżeli potrzebujecie więcej, trzeba zrezygnować z tego dużego przepływu i wtedy ta temperatura sobie spokojnie, o, w takim tempie, można powiedzieć jeden do jednego, w całym, przez cały odcinek leję wodę i, i, omamia, i omawiam z Wami dość ważną rzecz, czyli grzanie ciepłej wody użytkowej dzięki przepływowemu podgrzewaczowi wody mocy trzy kilowatów.
Z mojej strony to by było tyle. E, instalacja w tej chwili, która jest podłączona, z której korzystamy praktycznie do tych wszystkich rzeczy, mieści się tutaj. Jak gdyby, czyli to jest miejsce, które w stu procentach zaopatruje nas, czyli to, co pokazywałem Wam na samym początku, czyli magazyn energii, on jest traktowany jako magazyn energii, który jest w razie czego, ale oprócz tego jeszcze mamy inne magazyny energii, inne instalacje, które akurat w tej chwili nie działają, nie chodzą, nie pracują. W związku z tym to, co Wam pokazywałem teraz, pompa ciepła, ee, bojler, który chodzi dwadzieścia cztery na dobę od dwóch miesięcy i przepływowy, tak jak sami widzicie, no to jest jedyne urządzenie praktycznie, które można powiedzieć, że w ogóle nie potrzebuje i to jest, zwróćcie uwagę, to jest jedyne urządzenie, które nie potrzebuje energii ee, wtedy, kiedy nie jest używane. Bo i pompa ciepła, jeżeli zadacie temperaturę i chcecie, żeby ta woda tam była ciepła, to ona będzie się Wam tam raz na dzień, raz na dwa, trzy dni, w zależności czy korzystacie z niej, czy nie, ale ona się załączy. Natomiast to urządzenie, jeżeli nie korzystacie, się nie załączy. Czyli widzicie, czasami to jest tak, że nawet zwykłe, proste urządzenia mogą naprawdę nam za-, zaspokoić te nasze potrzeby w jakimś tam określonym zakresie, biorąc pod uwagę cenę zakupu, to warto też się nawet nad czymś takim zastanowić. Fuh, dobra. I co jeszcze? Aha, nad głową mamy niecałe pięć kilowatów tych paneli tutaj, tak żeby może ktoś dla kogoś jakieś tu informacje przekazać. I do tego wszystkiego jest jeszcze magazyn energii piętnastka, czyli piętnaście kilowatogodzin. Latem w zupełności, ja myślę, że tutaj możemy mówić nawet połowa roku i jesteśmy w stanie taką wielkością instalacji się obsługiwać, a może i nawet więcej, a może i nawet trzy czwarte roku. A jeśli chodzi o kwestię ciepłej wody użytkowej, to uważam nawet, że wręcz w ogóle bez żadnego problemu jesteśmy w stanie to zrobić. Jeśli będziemy wchodzili w temat związany z ogrzewaniem, oczywiście my mamy pompę ciepła i to też jest dużo tańsze rozwiązanie, a w naszym przypadku jest to kolejne rozwiązanie, które możemy mówić o tym, że jest śmiało rozwiązaniem darmowym, jeżeli chodzi o kwestię eksploatacji, no bo skoro mamy własne panele, własną energię i skoro mamy własne magazyny i wszystko to, co jest potrzebne do tego, żeby się bawić w off-grid, no to jesteśmy świetnym przykładem na to, że można, że się da. A, z takich ciekawostek, to również okazało się, że w momencie, kiedy Dorota miała u siebie coś tam remontowane, zmieniane, przekładane przy okazji montażu u niej pompy ciepła, <laughs> to również wieczorkiem sobie razem z Rysiem, z ręczniczkiem tutaj zasuwali i również też korzystali. Także nie tylko ja korzystałem tego tak trochę dla fanu, bo nie było takiej potrzeby, to nie byłem w sytuacji podbramkowej, to jeszcze dodatkowo okazało się, że nawet tutaj przylatywała Dorota, przylatywała razem z Rysiem i korzystała i po prostu wow, w niebo wzięci. Także super, dużo radości takiej dodatkowo może nam sprawić, o choćby nawet Taki prysznic. A mamy dwie kabiny, ale tamtą, <laughs> tamtą zagraciliśmy. Na razie, na chwilę. Posprzątamy. Obiecujemy. Trzymajcie się. Do miłego. Widzimy się na kolejnych odcinkach, a może przy okazji następnego odcinka wspomnę Wam na temat tego routera, bo to jest też dosyć ciekawy temat, który, w którym również swoje palce maczał, powiem takim żargonem, e, Dawid, ponieważ to on też również gdzieś tam podrzucił i przekazał nam antenę, z której korzystał i mówi, że na pewno będziesz zadowolony i w dużym stopniu pomoże Tobie ogarnąć temat związany z energią. Trzymajcie się, do miłego, cześć i czołem i widzimy się na kolejnych odsłonach. Hejka!